Witam serdecznie, witam Was Fit Świrusy. Nie masz pomysłu, co sobie zrobić na przykład do jedzenia na film, bo jesteś na diecie albo po prostu zdrowo się odżywiasz, lub po prostu nie masz pomysłu na to, co sobie zrobić na przekąskę do pracy. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić bardzo prostą, szybką właśnie taką przekąskę, która jest fajna, syta i zdrowa. Subskrybuj kanał, daj dzwoneczek, żeby być właśnie na bieżąco z takimi przepisami. A teraz jedziemy, chodźcie zobaczyć. Dobrze, kochani, potrzebujemy następujące składniki. Tortille, ja mam tutaj dwie takie, śmiało dostaniecie taką w sklepie. Przyprawy takie jak pieprz, czosnek granulowany, zioła prowansalskie i sól. Do tego będziemy potrzebować mozzarellę light, suszone pomidory, oczywiście filet z piersi z kurczaka. Jeśli lubicie dać nutę czegoś ostrego, to tutaj polecam dać chili po prostu w całości, tak jak tu widzicie. Dobra, zaczynamy sobie od fileta z piersi z kurczaka i cały pic polega na tym, żeby go pokroić w następujący sposób. W takie dłuższe kawałki. I teraz bierzemy sobie po kawałeczku i kroimy go bardzo w miarę cieniutko. Widzicie? Takie po prostu kawałeczki cieniutkie, hop, w ten sposób. Kiedy pokroiliśmy sobie już naszego fileta, to teraz przyprawiamy, więc sól, pieprz, czosnek, zioła prowansalskie i wszystko ładnie mieszamy. Dobra, teraz mięsko przerzucamy sobie na patelnię i ta patelnia może być zimna i od zimnej patelni możecie zacząć smażyć. Pomalutku będzie się wytapiać to, co ma się wytopić z tego fileta, jak i będzie wychodzić woda i na pewno Wam do patelni, kiedy będziecie mieszać, nie przywrze. Kiedy smaży się nasz filet z piersi z kurczaka, my teraz musimy pokroić sobie suszone pomidory w takie paseczki. Ok, pokrojone pomidory przekładamy z powrotem na miseczkę. W międzyczasie sprawdzamy, co jest z naszym mięskiem i spokojnie mieszamy. Zobaczcie, nic nie przywiera, nie ma problemu. Musi się ładnie po prostu usmażyć.
Dobra, teraz bierzemy się za paprykę. Dobrze by było mieć albo rękawiczki, albo sobie natłuścić palce, o ile nie chcecie, żeby były później ostre. Ja tam się nie przejmuję takimi rzeczami, więc nie ma dla mnie problemu. I teraz od połowy sobie tutaj tak przecinamy. I co? Bardzo drobniutko, nie całą papryczkę oczywiście, kroimy w ten sposób. Ok, myślę, że tyle wystarczy. Teraz pokrojoną papryczkę chili przesypujemy do pomidorów i mieszamy razem z tą papryką te pomidory. Hop, w ten sposób. Pyk. Dobra, teraz kiedy mamy już usmażonego kurczaka, możemy przystąpić do robienia naszych tacos, tortilli, placuszków, jak zwał, tak zwał. Więc najpierw bierzemy sobie ser mozzarella light i kładziemy na połowie tutaj naszej tortilli na właśnie ser. W ten sposób. Hop. Ok. Teraz bierzemy sobie kurczaka. Ciach. W ten sposób. Musimy go tak na płasko, dlatego było ważne, żeby na płasko go pokroić, żebyśmy mogli tu go spłaszczyć. Chodzi o spłaszczenie naszej tortilli. Tak, w ten sposób. Następnie bierzemy sobie pomidory suszone razem z naszą papryczką chili i kładziemy sobie również tutaj, tak jak widzicie. Świetnie. Musimy przełożyć tortillę na pół w ten sposób. Ciach. Dognieść ładnie. Dobra. Ja mam rozgrzanego grilla, więc wsadzam tortillę na grilla. Jeśli nie macie takiego urządzenia, to jak najbardziej możecie również zrobić to na patelni. Oczywiście później przekładając na drugą stronę. Ja akurat mam grilla, więc go po prostu użyję, więc już na rozgrzanego grilla teraz podsmażamy to, aż będzie usmażone. Kochani, gotowe. W tej chwili wyciągnęliśmy sobie właśnie z grilla naszą tortillę, naszego chipsa, naszą przekąskę. I teraz jak to podajemy? Generalnie najpierw musimy pokroić, więc ja preferuję zrobić to w ten sposób. Raz, I dwa. Kochani, gotowe. Tak zrobiona przekąska do filmu, czy przekąska do pracy jako posiłek. Myślę, że łatwo ją włożyć w pudełko, zabrać ze sobą, a wybór takiego jedzonka zamiast słonych paluszków, chipsów czy orzeszków, na pewno ten wybór będzie dużo lepszy. Więc ja polecam, żebyście sobie coś takiego zrobili w momencie, kiedy oczywiście chcecie coś takiego zjeść, a jest naprawdę pyszne. Ale zanim będziemy próbować, subskrybujcie kanał, dajcie dzwoneczek, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, dawajcie inspirację i razem wspólnie będziemy działać. A teraz mega. Polecam. Zróbcie coś takiego.